Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wodników na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dobrze, jeszcze potasujmy. Jeszcze raz. Dobrze. Aha, jeszcze przez, przełożę i zobaczymy, co tutaj, co dla wodników. Energia miesiąca. Mamy dwa denary. Codzienność, to jak sobie z nią radzimy, co robimy, czy nas to doprowadza do naszego celu, więc może to być moment, kiedy trzeba się zastanowić nad tym, czy nie trzeba zmienić kursu, poprawić kursu, e, zmienić tej rutyny, przyjrzeć się jej. Zobaczymy, co się będzie dalej oczywiście pokazywać. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. E, mamy tutaj rycerza denarów, czyli coś może idzie wolno bardzo, chcielibyśmy przyspieszyć, a, no, a przy rycerzu denarów nie da się za bardzo, tak? On idzie wolno, on się zatrzymuje, on się rozgląda, też wstecz czasami. Więc jakby może dlatego też się pojawiają te dwa denary, co tu zrobić, żeby to po prostu przyspieszyć. Więc tak to może wyglądać, ta trudność jest tego typu. Oczywiście w jakiejś tam sferze życia. To będą, będzie różnie wyglądać u różnych osób. Niespodzianka. Mm, niespodziewanie siedem denarów. No myślę, że tu już się niecierpliwicie, więc jakby nie jest to niespodzianką, że się niecierpliwicie i że, że czekacie i nic tutaj nie dojrzewa. Więc myślę, że niespodzianką może być, że tutaj te owoce zaczną przychodzić. Tak to bym widziała. Więc, yy, więc bardzo fajnie. I zobaczmy, co tutaj yy, dalej się pokaże. Yy, To co robić w takim wypadku? Pięć buław. Będzie trzeba o coś zawalczyć. Będzie też jakaś różnica może wartości, zdań na jakiś temat, widzenia jakiejś sprawy. Więc tutaj potraktujmy tą energię nie jako jakąś wielką przeszkodę, tylko po prostu jako poszerzenie horyzontów. Zobaczmy, jak, co myślą inni ludzie. Po prostu przyjrzyjmy się. Od razu nie ma sensu, co po prostu yy, zniechęcać się i odwracać się. Po prostu po, potraktujmy to jako poszerzenie horyzontów. No i zobaczmy, wybierzmy to, co jest y, najlepsze, najkorzystniejsze dla nas, tak? Więc myślę, że warto przyjrzeć się, ponieważ jest to w pozycji, co robić, tak? Ale też jakby też przedstawić swój, swój, yy, yy, swoją stronę, tak? To jak, jak my to widzimy, żeby też poszerzyć innym horyzonty, tak? Więc to bym widziała. Zobaczymy, co jeszcze dalej się pokaże. To co, czego nie robić? Cztery denary. Bardzo, bardzo fajnie. Czyli nie zamykać się na to, co inni tutaj chcą nam przekazać. Nie stawiać murów, nie obrażać się. Więc to, co inne osoby tutaj właśnie biorąc pod uwagę te dwie energie, więc to może być i korzystne, i może być, no, może nas bardzo wzbogacić. Właśnie to, jak tą, te sprawy widzą inne osoby, tak? Więc bardzo fajnie tutaj wygląda. Jest to duża podpowiedź. Wynik, podsumowanie, trzy kielichy. Też super, bo to oznacza, że będą sukcesy, będzie się z kim cieszyć, radować, będzie świętowanie, więc jakby ta piątka nie jest tutaj groźna. Jest to poszerzenie horyzontów, tak jak powiedziałam, nie zamykać się na innych ludzi. Myślę, że tą rutynę też może będzie trzeba tu trochę coś poprawić. Tak jak powiedziałam, tutaj się niecierpliwimy, że coś nie przychodzi, że, że jeszcze no, czegoś nie dociągnęliśmy, ale ponieważ to jest właśnie jako niespodzianka, więc tutaj e, bym powiedziała, że mogą jakieś pierwsze e, efekty przyjść, tak? Mm, więc ja bym jednak tak to widziała. Oczywiście no, mm, może być też tak, ale myślę, że to w nielicznych przypadkach, e, że to jest niespodzianka, że coś nie przychodzi, tak? Że tutaj niby zadziałaliśmy, e, e, tu nie przychodzą tutaj te rzeczy i, i e, dlatego to się pokazuje jako trudność, e, e, że właśnie idzie to wszystko tak wolno. E, no, pierwsza, druga wersja też dotyczy tego naszej rutyny, codzienności, co robimy, jak robimy, czy jesteśmy efektywni, bo na pewno zależy nam tutaj, jaka by nie była konfiguracja, żeby to coś przyszło.
Może też to właśnie jest to uzależnione też od innych osób, ale warto też jakby właśnie się dogadać, jeżeli są nawet jakieś tarcia, to bym powiedziała, nie przejmować się tymi tarciami, potraktować to jako poszerzenie swoich horyzontów, nie zamykać się na innych ludzi, na to, co mają nam do przedstawienia, właśnie na ich sposób patrzenia na, na sprawę. To może być bardzo korzystne też dla nas. I myślę, że idąc w tym kierunku będzie z kim świętować i co świętować, więc bardzo fajnie. Na spodzie mamy siedem kielichów, czyli nowe drogi, nowe możliwości. Oczywiście ważne jest, żeby sprawdzać, tak, żeby to nie były tylko jakieś fantazje. Królowa kielichów, więc też taka miękkość, może to jakieś sprawy też mogą być relacyjne, miłosne też. Może tutaj się coś po prostu pojawić, może jakieś uczucie, na które też czekaliście. Może tutaj jakieś właśnie też będą jakieś drobne trudności, tak, ale nie zamykać się, że jeżeli są jakieś nawet różnice, tak, no rzadko jest tak, żeby, żeby ze wszystkim się zgadzać, tak, ale jest, tak jak mówię, jest tutaj jakiś konsensus, jest też osiem denarów, myślę, że taka praca codzienna też jest ważna. Tu są cztery denary, cztery kielichy, więc ja bym powiedziała, żeby się nie zniechęcać, nie zamykać, tylko właśnie otworzyć. Mamy księżyc, no tak, jest dużo tej niepewności też, może oceniamy sytuację tak naprawdę yy, yy, nie tak, jak to wszystko wygląda i dlatego na przykład właśnie się tutaj yy, zamykamy, ponieważ wydaje nam się coś, że, że, że to nie warto w to wchodzić, że z tego na przykład nic nie będzie, ale przy księżycu to właśnie często tak bywa, że błędnie coś oceniamy, tak? I nie wiemy. Więc tutaj zawsze trzeba pamiętać o tym, że możecie się mylić, że możemy się mylić, żeby nie brać za pewnik to, co właśnie tutaj nam się wydaje, tak? Więc ja bym powiedziała, że, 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 że może tu być w tym wszystkim potencjał i czy to są sprawy relacyjne, czy to są sprawy miłosne, po prostu dać sobie szansę, dać szansę tej drugiej stronie, wybrać właśnie jakąś drogę, spróbować, nie stać tak przed tymi kielichami, przed tymi nowymi możliwościami i po prostu wyjść też z sercem. Dobrze, tak wygląda czytanie dla wodników na marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie te, kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!